Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o typowych akcesoriach wędkarskich, spinningowych, których ja używam, które znacznie ułatwiają mi wędkowanie podczas łowienia w rzekach, podczas brodzenia w nich. No, są to typowe akcesoria w większości, ale opowiem też o takich akcesoriach, które dla większości wędkarzy nie będą potrzebne, a dla innych mogą być naprawdę dużym ułatwieniem wędkowania, więc zapraszam na odcinek. Zacznę od typowego akcesoria, jakim jest kamizelka wędkarska. No, o kamizelce wiele mówić nie trzeba. Dużo komór, dużo kieszonek, w których można zmieścić pudełka wędkarskie z przynętami, akcesoria, można podpiąć chociażby matę do mierzenia ryb, można wrzucić sobie kanapki, można wrzucić coś do picia, dzięki czemu możemy cały dzień poświęcić na wędkowanie, nie musimy się nigdzie zatrzymywać w żadnych sklepach, robić przerwy na obiad. No wystarczy, że zatrzymamy się nad wodą, wyciągniemy sobie coś do jedzenia, coś do picia i nie musimy się ruszać z nad miejscówki. Osobiście do kamizelki podpinam różne akcesoria, począwszy od podbieraka, wiadomo, warto tutaj wspomnieć o drugim gadżecie, jakim jest magnes do podbieraka, czyli jedna część magnesu przypinana jest do podbieraka, druga jest przypinana do kamizelki. No i wtedy podbierak mamy na plecach założony i kiedy holujemy rybę, nie musimy za bardzo się martwić z tym wszystkim, bo wystarczy jeden ruch ręką. No i jedną ręką podciągamy rybę, a drugą ręką ją podbieramy. Więc to są te takie typowe akcesoria, które każdy z nas praktycznie ma. Kolejnym akcesorium, bez którego ja nie wyobrażam sobie, żebym szedł na ryby, są szczypce do odhaczania ryb. W większości z nas zależy na tym, żeby ryba, którą wyholujemy, została bezpiecznie odhaczona i w jak najlepszej kondycji wróciła do wody, więc szczypce to jest taki must have dla każdego wędkarza. Ja szczypce mam tutaj zamontowane na retraktorze, czyli taki klips z linką wysuwaną. To jest taki fajny gadżet, do którego możemy przypiąć takie małe pierdółki, które zawsze gdzieś mamy, ale one zawsze się nam walają w różnych miejscach, przez co kiedy są nam najbardziej potrzebne, nie możemy ich znaleźć. Więc ja przypiąłem sobie do tego retraktora szczypce do odhaczania, tak aby nawet kiedy ryby nie biorą, to kiedy weźmie ta jedna jedyna, to żebym nie musiał szukać tych szczypców, mam je po prostu pod ręką wrzucone w ten sposób. Kolejna rzecz, którą mam w większości czasu pod ręką, jest to mata do mierzenia ryb. Jest to mata od firmy Spro, 140 cm długości. Proszę bardzo, materiałowa. Zawsze mnie drażniło to, jak wędkarze mierzą ryby albo robią jej zdjęcia, kładąc ją na kamieniach albo gdzieś na trawie. No dlatego ja wolę po prostu mieć taką matę, rybę odkładam na matę, robię jej zdjęcie, czy ewentualnie mogę ją zmierzyć, kiedy faktycznie ta ryba jest naprawdę duża. No i na tej macie ona nie zrobi sobie krzywdy. Wiadomo, matę zawsze moczę przed położeniem na niej ryby. No i dla mnie jest to bardzo ciekawe rozwiązanie.
Kolejnymi takimi małymi gadżetami są takie nożyczki do przecinania głównie plecionek, bo to wiadomo, jak mamy żyłkę czy fluorokarbon, to nie jest to problem przegryźć zębami, ale jak mamy plecionkę, no to już wtedy się robi pod górkę, <laughs> więc takie szczypczyki zawsze warto mieć pod ręką. Kolejnym akcesorium to szczypczyki do rozwierania małych kółek łącznikowych, szczególnie przydatne przy pstrągowych przynętach, jeśli chodzi o błystki obrotowe czy woblery. Ja częściej tych szczypczyków używam w domu, szczególnie teraz, kiedy w tym nowym roku w okręgu nowosądeckim wszedł przepis, że na wodach górskich nie można łowić na potrójne kotwice, tylko na podwójne, więc albo będę ucinał groty, albo będę po prostu wymieniał kotwice na podwójne. I dzięki tym szczypcom, te akurat są od firmy Rapala, zaoszczędzę naprawdę bardzo dużo czasu podczas wymiany uzbrojenia przynęt. Teraz przejdę do pudełek wędkarskich. Zacznę od pudełka, w którym trzymam główki jigowe. Pudełko od firmy Spro, przeznaczone do przynęt twardych, jednak ja tutaj wrzuciłem sobie główki jigowe, poukładałem po kolei od najmniejszej gramatury do największej, czyli tutaj mam 1-gramowe, tutaj mam 2-gramowe, 3-gramowe, 4-gramowe, a tutaj mam główki wolframowe i dzięki temu mam wszystkie główki posegregowane, nie muszę szukać, grzebać w pudełkach, żeby dostać się do 2-gramowej główki, tylko po prostu wiem, że 2-gramową główkę mam w tym przedziale, więc wyciągam taką, która mi najbardziej będzie odpowiadać i gotowe. Kolejne pudełko również od firmy Spro, jest to Spro TBX, w miarę nowa linia pudełek. Jest o tyle fajne, że mogę sobie tutaj oprócz, wiadomo, standardowo przynęt, mogę sobie również przechowywać akcesoria typu krętliki, agrafki, agrafki z krętlikami. No i wystarczy, że otworzę dwa pudełka, mogę wymienić główkę jigową, krętlik oraz przynętę. To jest dla mnie bardzo duże ułatwienie. Już od roku tak łowię i sprawdza mi się. To tyle z akcesoriów, które mogą przydać się każdemu z nas. Na koniec zostawiłem taki akcencik dla osób, które noszą okulary, czyli nakładki na okulary korekcyjne. Bo niestety my nie możemy sobie pozwolić na zakup okularów polaryzacyjnych, no chyba że będziemy nosić soczewki. Natomiast ja mam takie nakładki, te akurat są od firmy Mikado. Wiem, że jeszcze firma Gamakatsu takie robi oraz z tego co kojarzę Dragon. Wiadomo, że noszenie tych nakładek to nie będzie to samo co noszenie okularów polaryzacyjnych, bo chociażby z tego powodu, że promienie świetlne będą nam się wbijać za okulary. Okulary polaryzacyjne są zwykle dopasowane. Natomiast dla mnie po raz pierwszy założenie tych nakładek to po prostu różnica niebo a ziemia. Po pierwsze, nie raziło mnie słońce, po drugie widziałem plecionkę na tle wody i po trzecie o wiele lepiej widziałem to, co się dzieje pod wodą, czy gdzieś nie ma jakiejś dziury, czy gdzieś jest jakiś większy głaz. No dla mnie, dla osób, które noszą okulary i które nie mogą sobie pozwolić na soczewki albo nie lubią, koszt wydania kilkudziesięciu złotych, a przyjemność z wędkowania jest o niebo lepsza. Poza tym śmiało można tych nakładek używać podczas jazdy samochodem. No po prostu ten, kto wymyślił coś takiego, musiał nosić okulary.
To tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Dajcie znać w komentarzach, jakich Wy akcesoriów jeszcze używacie. Może ja się zainspiruję, może Wy się zainspirujecie tym, co tutaj Wam przedstawiłem. No i zapraszam Was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Na razie.